Zaprezentuję Wam Kia Soul z 2011 roku. Samochodzik z silnikiem diesla 1.6 o mocy 128 koni. W bardzo fajnym kolorze brązowym i ze świetną kolorystyką wnętrza, o czym za chwilę się dowiecie. Auto na fajnych 18-calowych alufelgach z oponami z 2020 roku, kamera cofania, przyciemniane szyby, ładnie się prezentuje. Teraz trochę o bezpieczeństwie tego auta, więc stoi na 18-calowych alufelgach. Opony są z 2020 roku, 10 tydzień 2020 rok, więc bieżnik jest w super stanie. Przejdziemy do pomiaru powłoki lakierniczej. Więc tak, błotnik przedni, pierwsza warstwa, drzwi pierwsza warstwa, drzwi tylne pierwsza warstwa, tylny błotnik pierwsza warstwa, tylna klapa pierwsza warstwa, tylny błotnik pierwsza warstwa, drzwi tylne, drzwi prawe przednie, błotnik prawy przód i maska. Wspomniałem o fajnej kolorystyce środka, takiej jeszcze nie widziałem. Jasne wstawki, ciekawe fotele z taką kratownicą. Fajnie moim zdaniem to wygląda. Auto wyposażone jest w klimatyzację, w złącze USB, AUX, radyjko MP3. Uruchomimy go.
Sterowanie z kierownicy, tempomat, kompresor działa, odpala klimę. Fotele w bardzo fajnym stanie. Tu na bagażniku widzimy kamerę cofania. Kamera cofania jest ukryta we wstecznym lusterku. Bagażnik z otwieraną podłogą. Spójrzmy pod pokrywę silnika tego auta. Silnik tradycyjnie, jak to u mnie, nie jest myty, suchy. Równo pracuje. Silnik na łańcuchu rozrządu. Więc jeśli szukasz fajnej Kia Soul z niepowtarzalnym wnętrzem lub innego uczciwego i ciekawego auta, zapraszam do subskrypcji kanału i na portale społecznościowe.